Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na taki filmik bardziej rozrywkowy. Dobiorę tutaj perfumy w tym filmiku dla 10 typów kobiet i w ogóle inspiracją dla tego filmiku jest filmik od innej youtuberki. Jest to Eryka Nawrocka, pozdrawiam Cię kochana serdecznie. Przez przypadek w ogóle trafiłam na ten filmik, gdzieś on mi się tam w polecanych wyświetlił. Eryka teraz widziałam, że zaczęła sporo nagrywać o perfumach. No i właśnie w tym takim toku nagrywania taki filmik popełniła, więc uznałam, że jest to interesujące. Tak jak mówiłam, będzie to 10 zapachów dla 10 typów kobiet, także jeżeli jesteście zainteresowani taką zabawą perfumową, to oczywiście zostańcie ze mną. Oczywiście na początku zachęcam do subskrypcji tego kanału, jeżeli lubicie content perfumowy, jeżeli jesteście takim perfumowym świrem, tak jak ja, jeżeli lubicie słuchać o niszy perfumowej i o tym, co się dzieje, co jest teraz popularne na przykład w świecie perfum na zagranicznym YouTubie, to zostańcie ze mną, bo myślę, że tutaj całkiem sporo tego jest. I jeżeli jeszcze nie wiecie, mam również anglojęzyczny kanał na YouTubie, no a na czym? Mam anglojęzyczny kanał po prostu perfumowy również. Jeżeli chcecie mnie tam wesprzeć, też będzie mi bardzo, bardzo miło, jeżeli zostawicie suba, lajka lub komentarz. Dobra, a my zacznijmy, więc tutaj, tak jak mówiłam, mam 10 typów kobiet i może nie przedłużajmy już tego, zróbmy to, wiecie, porządnie. Pierwszy typ kobiety, do jakiej tutaj zapach dobierzemy, jest to arystokratka. No i oczywiście arystokratka to musi być kobieta z historią, z klasą, no i jakie, tutaj dobrałam dwa zapachy, jakie lepsze zapachy mogą być dla arystokratki? Jest to kobieta oczywiście ceniąca sobie tradycję, no więc jest to na pewno Chanel numer 5, od Chanel oczywiście, zapach dla wielu kojarzący się ze starszą panią, z babcią, absolutnie dla mnie nic z tych rzeczy, dla mnie to jest po prostu takie vintage'owe mydełko. I tak jak Wam zawsze mówiłam, o dziwo, pomimo że ludzie tak mówią, że ten zapach jest za starej baby, w ogóle, że fu, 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 taki smród, za ten zapach dostałam najwięcej komplementów chyba niż za jakikolwiek inny zapach, jaki posiadam w swojej kolekcji. Ten zapach jest odbierany po prostu na mnie jako taki elegancki, czysty, bardzo z taką dużą klasą, więc nie wiem, być może to zależy od chemii mojego ciała. Ja mam wrażenie, że moja skóra akurat bardzo lubi się z zapachami Chanel. Wiem, że nie każdy lubi i wierzę, że mogą wychodzić jakieś dziwne nuty. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o tą arystokratkę, no to myślę, że ta Chanel numer 5 to jak najbardziej, ale drugi zapach, no oczywiście też zapach z wielką klasą, jest to Shalimar od Guerlain, jest to tutaj ta klasyczna wersja, ta najpierwsza.
Przepiękny, przepiękny, bardzo bogaty zapach, przyprawowy, lekko cytrusowy, zwierzęcy. Mamy tutaj też ogrom tonki. Naprawdę jest to zapach, który skrzy. Jest to zapach przepiękny, absolutnie taki, no niczego takiego nie wąchałam. Znaczy się, nie wąchałam. Powiem Wam, że jakiś czas temu testowałam Musc Ravageur od Frederica Malle. I ten zapach bardzo podobnie na mnie pachniał do Shalimara, bardzo, bardzo łudząco podobnie, a więc jeżeli nie chcecie przepłacać za Musc Ravageur, możecie kupić po prostu Shalimara. Nieważne, w każdym razie ten zapach jest przepiękny, myślę, że dla arystokratki no będzie taki rodowy, taki wiecie, królewski, elegancki. I ja Wam muszę powiedzieć, że jeżeli tutaj mówimy o tych klasykach Chanel numer 5 versus Shalimar, to muszę powiedzieć, że skłaniam się bardziej ku Shalimarowi. Jest to zapach jak dla mnie, w którym więcej się dzieje. Chanel numer 5 na mnie jest dosyć takim cichym zapachem. Nie to, że go nie czuć, ale jest dla mnie cichym takim zapachem. Nie ewoluuje on nie wiadomo jak. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o Shalimar, on żyje bardziej, skrzy. Nie znaczy to, że Chanel numer 5 jest gorsza ani nic. Po prostu moja preferencja bardziej wybrałaby Shalimara. No i tutaj jest dosyć też sporo cytrusów. Ja użyję ten zapach sobie, myślę, teraz w te cieplejsze dni, bo no, będzie to coś, myślę, bardzo, bardzo ciekawego. Może to ładnie grać, także to jest to. Kolejnym typem kobiety jest kobieta elegancka. No to tutaj tak naprawdę to te typy niektóre są tak jakby do siebie podobne. No kobieta elegancka, no to też dla mnie może być arystokratka, no ale dobra, tutaj to jest zabawa, więc sobie to tak dobierzmy. Kobieta elegancka, a więc dla kobiety eleganckiej to na pewno wybrałabym Gabrielle Chanel. Jest to dla mnie taki przepiękny, świetlisty, białokwiatowy zapach, bardzo właśnie taki office friendly, tak naprawdę na każdą okazję, bardzo, bardzo ładny, zbalansowany. Albo też Fifth Avenue od Elizabeth Arden, jeżeli ktoś nie ma budżetu na Chanel Gabrielle, to myślę, że ten zapach też jest taki, no w takim typie, to nie jest to samo oczywiście, ale jest on tak podobnie świetlisty, jak jest Gabrielle, też z taką dużą dozą elegancji, z dużą dozą klasyki, na każdą okazję, dokładnie tak samo jak Gabrielle. Nie ma chyba osoby, która by tego zapachu nie lubiła, która by, nie wiem, obruszyła się na ten zapach, także myślę, że tutaj albo ta Gabrielle Chanel, albo Elizabeth Arden Fifth Avenue. Także to jest to. Kolejnym zapachem, no i kolejnym typem kobiety jest trendsetterka. No i tutaj tak naprawdę jest, no dużo mamy modnych perfum, no ale tutaj chodzi o kogoś, kto niekoniecznie korzysta typowo tak z mainstreamu, tylko chce czegoś więcej. No i ja sobie pomyślałam, że dla takiej osoby, która chce być trendy, ale tak jeszcze bardziej, taka nowoczesna, wiecie, ciekawa, Ulala od Teo Cabanel. Myślę, że to jest taki zapach no, osoby, która interesuje się modą, bo ten zapach, jak wiecie, dla mnie pachnie takimi nowymi ciuchami z takiego ekskluzywnego butiku. Ten zapach ma w sobie też wanilię, on jest taki, ma szafran też przede wszystkim i właśnie szafran taki zapach nowościowy jakby nadaje. No jest to naprawdę takie coś nietuzinkowego. O, uwielbiam ten zapach. On ma w sobie jakby też taki aspekt marchewkowy delikatnie. To jest za sprawą korzenia irysa, który też mamy w tym zapachu. No, dla mnie to jest zapach takiej francuskiej trendsetterki. Wiecie, klasyka, ale jednak coś takiego bardzo wyznaczającego trendy, tak mi się to kojarzy, więc ulala, o, przepiękny jest ten zapach, więc ulala Teo Cabanel był dla mnie no dosyć takim oczywistym wyborem, naprawdę coś wspaniałego. Mocno się zastanawiam nad choćby 30 ml tego zapachu, bo no powiem Wam, że jest naprawdę, naprawdę fantastyczny. Jest to coś innego, właśnie tak myślę, takiego bardzo oryginalnego. On też jest troszeczkę później gourmandowy, więc gdzieś on nawiązuje do tych współczesnych trendów, ale myślę, że jest oryginalny tak sam w sobie, dokładnie tak jak taka osoba by była, także to jest to. Czwarty typ to jest kobieta naturalna. Myślę, że kobieta naturalna, wiele kobiet naturalnych wzbrania się przed używaniem perfum, także no, jeżeli ktoś tak bardzo, zauważyłam, że właśnie jak są takie, wiecie, osoby, które bardzo tak ekstremalnie zdrowo już wszystko biorą, to no, każdą chemię ze swojego otoczenia usuwają. Nawet słyszałam kiedyś na TikToku jakąś babkę, to przez kogoś było udostępnione, że jakaś babka właśnie tak zdrowo żyła, tak w ogóle totalnie bez chemii się starała wszystko robić, że powiedziała, że jak ktoś do jej do domu przychodzi wyperfumowany, to ona w ogóle od razu mówi, żeby jak do niej się przychodzi, żeby się nie perfumować, bo ona sobie nie życzy, bo ona żyje zdrowo i perfumy to chemia. Nie poszłabym do niej po prostu, no i koniec, no i koniec. Jak można w ogóle nie lubić wyperfumowanych ludzi? No dla mnie to jest dziwne. Myślę, że dla wielu perfumoholików też się to w głowie nie mieści, no bo tutaj naszym głównym obszarem zainteresowań są perfumy, no ale są też tacy ludzie. Dobra, nie rozgadujmy się. Kobieta naturalna myślę, że chciałaby używać czegoś, no właśnie nieinwazyjnego, czyli coś takiego, co nie do końca szarpie za nos, nie do końca jest też wyczuwalne, być może gdzieś jak się tam ruszy, no to czuć, ale nie aż tak bardzo. No i tutaj myślę, że Escentric Molecules ESO i Super po prostu dla takiej osoby byłoby dobrym wyborem i to jest też zapach taki, który jest dla mnie bardzo, na mojej skórze przynajmniej, drzewny. I muszę Wam powiedzieć, że, bo ja mam odpowiednik z Profumo Labo, jeżeli chodzi o ten zapach Escentric Molecules, ta pierwsza molekuła 01, i właśnie bardzo mocno wyczuwam też tą molekułę w Encre Noire od Lalique. To jest właśnie takie drewienko, czyste, Takie spokojne, no tych molekuł nie czuć za mocno, czuć je gdzieś tam, zwłaszcza w połączeniu z innymi zapachami, ale nie czuć ich bardzo mocno, no dla mnie to tak wiecie, no ja lubię jednak pachnieć i lubię wyczuwać, natomiast jako podbicie do zapachu spoko, ale dla osoby, którą perfumy na przykład drażnią, może to być dobry zapach, taki właśnie dla kobiety naturalnej, a kolejnym takim zapachem może być zapach L'Orchestre Parfum, jest to Piano Santal, jest to już coś bardziej wyczuwalnego, ale nadal jest to zapach taki blisko skórny, jak taka druga skóra. W tym zapachu mamy też sporo mleka, więc jest on taki laktonowy, jest taki mleczny, ale nadal jest taki delikatny, też balsamowy, także myślę, że to. Uwodzicielka, to jest kolejny typ, piąty. No i tutaj mamy później też takie jakby oscylujące typy kobiet wokół tej uwodzicielki, no ale na pierwszy rzut wybrałam tutaj Une Nuit Nomade Click Song. Przepiękny zapach, róża, labdanum, drewno, bardzo piękny, bardzo tajemniczy, naprawdę taki nietuzinkowy. No jeżeli lubicie Grand Soir na przykład od MFK, Maison Francis Kurkdjian, myślę, że ten zapach też będzie dla Was idealny. Jeżeli lubicie Unbelievable od Astrophile and Stella, myślę, że ten zapach też będzie idealny. O, jakieś tam pieski szczekają za oknem, może sobie z nimi poszczekam, dobrze, nieważne. <laughs> Nie będę się wygłupiała, ale okej. Jak wiecie, mam obsesję na punkcie psów. A one sobie tak szczekają ładnie. Dobra, <laughs> nie zwracajcie na mnie uwagi. Une Nuit Nomade, Click Song, tak, uwodzicielka na pewno by nie gadała takich głupot. Ale ja się śmieję, bo ja absolutnie nic z tych rzeczy nie mam w sobie raczej. Dobra, kolejne zapachy dwa, jakie wybrałam dla kobiety ekstrawaganckiej. No i tutaj kobieta ekstrawagancka, no to na pewno nie podlega żadnym regułom, na pewno nie kieruje się żadnymi regułami, jeżeli chodzi o wybór perfum. No i te perfumy, jak dla mnie, musiały być po bandzie. No i tutaj mam jeden taki zapach, który uwielbiam też. Rzadko go noszę ostatnio, no to w ogóle teraz na takie cieplejsze dni to jak dla mnie nie nadaje się on. T-Rex Zoologist. Palone drewno po prostu. Palone drewno, dym z komina, białe kwiaty, które się spaliły, dokładnie to jest to. I myślę, że osoba ekstrawagancka bardzo doceniłaby taki zapach. Oczywiście, jeżeli by w nim wytrzymała, bo to nie jest zapach dla wszystkich, absolutnie jest to bardzo, bardzo stężone pachnidło. Ja naprawdę na siebie aplikuję jedynie, jeżeli noszę dwa malutkie psiki, ale takie dosłownie pół psiki, bo wierzcie mi, ten zapach pachnie niesamowicie mocno od momentu, kiedy go psikniecie, do momentu, kiedy pójdziecie się myć. Przepięknie ten zapach pachnie na włosach, zwłaszcza po myciu. Właśnie wychodzi ten akord tych palonych białych kwiatów, no coś fantastycznego. Przepiękny, przepiękny zapach, bardzo oryginalny, nietuzinkowy, ale też nie dla wszystkich, więc myślę, że dużą dozą ekstrawagancji jest psikać się zapachem, który pachnie dymem z komina, palonym drewnem, no ale to oczywiście nie jest tylko to.
Także T-Rex od Zoologist, ale kolejnym zapachem też myślę dla takiej ekstrawaganckiej kobiety byłoby Initio Oud for Greatness. Tutaj mam taką hojną odleweczkę od mojej Wicki Asi, pozdrawiam kochana. Bardzo dziękuję, bardzo mi się ten zapach spodobał. Wiem, że Lattafa ma klon tego zapachu, mocno się zastanawiam, czy go nie kupić, no ale na razie zużyj kobieta to, co tutaj masz. Przepiękny zapach, on też jest taki, no dosyć po bandzie, też jest ekstrawagancki, to jest taki suchy zapach ud, suchy zapach ud, udowy. Zapach z udem, może w ten sposób. Pachnie on też troszeczkę w stronę męską. Oba te zapachy, które pokazałam, no to są po prostu uniseksy. Bardzo, bardzo intrygujący, interesujący, także Initio Oud for Greatness dla takiej kobiety ekstrawaganckiej. Kolejny typ kobiety to jest chłopczyca. Chłopczyce też myślę niekoniecznie chciałyby nosić perfumy, a może, nie wiem. Takie typowe chłopczyce to chyba raczej nie. Myślę, że może Calvin Klein Obsession Night, bo to jest taki zapach na pograniczu, ale też wybrałam tutaj coś dla takiej ekskluzywnej bardziej chłopczycy. Bois Imperial od Essential Parfums. Ja uwielbiam ten zapach, jak wiecie. Jest to też dla mnie czysty unisex, zapach przepiękny, nienachalny, bardzo taki powietrzno-mineralno-drewniany. No coś absolutnie fantastycznego. Mamy tutaj drewno Akigala też, więc jest on lekko pieprzny. No uwielbiam, uwielbiam ten zapach. Absolutnie coś fantastycznego, a projekcja i trwałość rewelacyjne. Także Bois Imperial od Essential Parfums. Kto jeszcze nie próbował, a szuka naprawdę ładnego, drzewnego zapachu, bardzo nietuzinkowego, ze świetnymi parametrami, to myślę, że to będzie to. Kolejnym zapachem jest zapach dla... Tutaj to tak brzydko nazwali, proszę tutaj nie wyzywać mnie w komentarzach, zapach dla słodkiej idiotki. Ale myślę, że każdy z nas czasami jest taką słodką idiotką. Czy to kobieta, czy to mężczyzna, czasami po prostu tak jest i tyle. No ale dobra, dla takiej słodkiej kobiety, myślę bardziej, może tak to nazwijmy, taki zapach, no to Ariana Grande Cloud. Jak dla mnie jest to zapach idealnie uniseksowy też, nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, no on jest bardzo podobny do Baccarat Rouge, zwłaszcza w powietrzu, jeżeli ktoś Was wącha i wcześniej wąchał Baccarat Rouge, to myślę, że no tutaj zdecydowanie będą mówili, że to jest no zapach bardzo podobny, niemalże taki sam. Ja już takie zdanie usłyszałam właśnie, czy pachnę Baccarat Rouge, natomiast to była właśnie Ariana Grande Cloud. Jest to zapach takiego kokosowego, słodkiego balsamu do ciała, jak dla mnie. Naprawdę bardzo ładny i mam wrażenie, że on trwa naprawdę długo. Im dłużej stoi, tym trwa dłużej.
też na skórze. Chociaż wiem, że niektóre osoby narzekały na trwałość, ja absolutnie nie, naprawdę świetna pozycja zapachowa. I kolejnym typem kobiety jest seks bomba. No więc tutaj dla seks bomby to jak dla mnie Carolina Herrera Good Girl, bardzo, bardzo lubię ten zapach. No jest on też bardzo działający na mężczyzn, więc myślę, że ta seks bomba tutaj idealnie pasuje, jeżeli chodzi o właśnie tą woń. No tak jak mówię, uwodzicielka, seks bomba, no to tutaj dla mnie są to takie tak naprawdę, naprawdę tożsame pojęcia. No ale tak jak mówię, jeżeli chodzi tutaj o tą seks bombę właśnie, to myślę, że Carolina Herrera Good Girl jest idealnym wyborem, no bo tak jak mówię, ten zapach szeroko podoba się mężczyznom, mojemu mężowi też ten zapach bardzo się podoba, a więc myślę, że tutaj jeżeli chodzi o to, no to okej, to może tak być. Ja też bardzo uwodzicielsko się czuję, jak noszę ten zapach, on świetnie trwa, bardzo ładnie projektuje. I ostatni typ, 10., jest to Femme Fatale. No tutaj też mi się to tak z tą uwodzicielką kojarzy. No i tutaj mam zapach, który już wiele osób zna, ale ja mam tutaj taką perełkę, mam odlewkę. Odlewka pochodzi od Kingi, mojej perfumowej dobrej wróżki. Pozdrawiam Cię, kochana, serdecznie. I jest to Christian Dior Poison z roku 2003. Także to jest taka hojna odlewka, bardzo, bardzo z tego się cieszę, bo no to jest, powiem Wam, że nie odważyłam się jeszcze tym psiknąć, pomimo że ja znam ten zapach. Och, ale to jest po prostu, to jest mikstura jakiejś czarownicy. Wiecie co, to jest kobieta, która po prostu wbija Wam sztylet w gardło, a Wy jeszcze jej za to dziękujecie. Po prostu to jest Poison. Ta stara formulacja, nie wiem, w sumie nie miałam porównania, jak ona pachnie teraz, ta formulacja. Natomiast tutaj wyczuwam mrok. Tutaj wyczuwam mrok, wyczuwam ciężkość i na pewno jest to mroczniejszy zapach od tego, który ja testowałam kiedyś na swojej skórze. W ogóle, jak Wam zawsze mówiłam, Poison od Diora to klasyczne, no bardzo kojarzy mi się z zapachem, który kiedyś był dostępny w formie dezodorantu, ale były też perfumy, wiem, ja miałam dezodorant jako dziecko. Jest to zapach Kurara, chyba jakiejś naszej polskiej marki to było, nie wiem, czy nie Miraculum przypadkiem. No i ja tym dezodorantem Kurara właśnie w podstawówce sowicie się psikałam i właśnie jak wącham Poison od Diora, no to po prostu przed oczami mam Kurarę i te czasy podstawówki. No i tutaj zdecydowanie ten aspekt taki kurarowy wyczuwam. No kurara to jest trucizna, którą używają do swoich strzał Indianie z Amazonii, no więc nazwa jest tożsama, Poison Kurara, więc tutaj na pewno o to chodziło. No natomiast to jest naprawdę, popatrzcie, jaki ten płyn jest ciemny.
No, to jest trucizna i to jest femme fatale. No tutaj ten zapach to zdecydowanie jak dla mnie nie jest na słoneczną pogodę. Ja nie lubię kategoryzować w ogóle perfum, jeżeli chodzi o pogody, pory roku, bo nosimy to, co nam zagra w danym momencie. Natomiast myślę, że ten zapach to jest mrok, to jest raczej jesień, to jest zima. Myślę, że ten zapach najlepiej będzie wtedy, w tych miesiącach takich jesienno-zimowych bardziej, no lepiej wybrzmiewał, przynajmniej jak dla mnie. Także no, to jest typowa femme fatale. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie dzisiaj. Mam nadzieję, że podobał Wam się taki filmik, taki luźny. Ja bardzo lubię takie pogadankowo tagowe filmy, bardzo lubię takie coś tworzyć, bo to jest takie dosyć kreatywne, bardzo przyjemne. Także jeżeli jesteście ciekawi, to też u Eryki oczywiście ten filmik sobie zobaczcie, jakie były jej wybory. Jeżeli ktoś z nagrywających ogląda mnie, poczuł się zainspirowany, no to też jak najbardziej zachęcam, żeby taki filmik nagrać. Ja chętnie zobaczę. Jak oglądacie mnie, dacie mi znać, napiszecie komentarz, że taki filmik nakręciliście, to chętnie zobaczę, chętnie też zostawię Wam komentarz. Dziękuję Wam serdecznie, także jak tak mówiłam, za oglądanie dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!